StudioPlotagon przedstawia serial Wilczykowie, odcinek pięćdziesiąty pierwszy, Ginder Niejadek spotyka wilka. A prośbę do tego odcinka wysłał Sikeron. No cóż, zapowiada się kolejny piękny dzień. Może wyjdę na dwór i spędzę czas z moimi przyjaciółmi. To jest dobry pomysł. No więc idę tam.
Cześć Ginderze Niejadku.
Wilk, co robisz u mnie w domu? Jak poznałeś moje imię?
Spokojnie, nie bój się mnie.
I jeszcze on gada. Czego chcesz ode mnie? Wynocha z mojego domu, bo inaczej zadzwonię do schroniska.
Uspokój się, Ginderze. Ja nie zamierzam ciebie zjeść ani zrobić ci krzywdy. Chciałem tylko ciebie spotkać i poznać cię.
Jesteś pewny, bo trochę ci nie wierzę.
Tak, jestem pewny. Proszę, zaufaj mi.
No dobrze, skoro tak uważasz, teraz ci wierzę. Chyba nie musimy powiedzieć, jak się nazywamy. Już się poznaliśmy przed chwilą, prawda?
Tak, to prawda.
To co, posiedzimy gdzieś razem w parku, wilku?
Oczywiście, że tak, Ginderze. No więc, chodźmy.
Kiedy Ginder Niejadek i wilk dotarli do parku. I co, wilku? Fajnie się siedzi w ławce, prawda?
Tak, Ginderze Niejadku. Fajnie jest razem spędzić miły czas na parku.
Też się z tobą zgadzam, wilku. Chyba jesteś najlepszym zwierzakiem przyjacielem na świecie.
Dzięki. Ty też jesteś najlepszym przyjacielem, ale człowiekiem.
Bardzo dziękuję, wilku. Koniec odcinka pięćdziesiątego pierwszego. W następnym odcinku Paulina spotka nową koleżankę Patrycję Kowalską. StudioPlotagon Produkcja dwa tysiące dwudziesty trzeci.